Cześć, dzień dobry, witam Was, Shark z tej strony. Moi drodzy, mam dla Was premierową analizę NZDUSD, popularnie zwanym Kiwi. Jest to, w ogóle sam się zdziwiłem, że jest to pierwsza analiza NZDUSD na moim kanale. Jeszcze nigdy nie robiłem tej pary, a przecież jest uznawana za główną parę walutową. Tak więc będzie dzisiaj o NZDUSD. Zwróćcie uwagę, co ja tu dla Was narysowałem. 5 fal. Fala pierwsza, fala druga, fala trzecia, fala czwarta i fala piąta. I chciałem Wam pokazać bardzo ciekawą sytuację tutaj, ponieważ, moi drodzy, zobaczcie, fala trzecia nie jest najkrótsza, czyli jest wszystko ok. Jednocześnie nie jest rozszerzona, natomiast zobaczcie, jaka jest fala piąta. Fala piąta jest rozszerzona, doszła do 200%. To jest rzadkość, naprawdę rzadkość. Po falach piątych rozszerzonych zazwyczaj ruchy bywają szybkie, gwałtowne i dynamiczne. Tak przynajmniej twierdzi Elliott. Kolejna ważna, istotna sprawa to jest, moi drodzy, już Wam pokazuję innym kolorkiem, to jest, moi drodzy, formacja kraba. Formacja kraba, której odcinek, cały odcinek od A do D ma, jak widzicie, 5 fal. I ładnie nam się to tutaj zgrywa. <clears throat> Kolejna ważna rzecz, jaką chciałem Wam pokazać, to biorąc pod uwagę interwał D1, ostatnie dwa istotne dołki, począwszy od tego z 8 marca, jesteśmy dokładnie na linii trendu. I zobaczcie, co się rysuje. Formacja objęcia hossy na H1. Rysuje się, przynajmniej w trakcie robienia analizy. Zobaczymy, jak będzie, jak to opublikuję. Na razie wygląda, że jest to formacja objęcia hossy. Dlatego uważam, że to miejsce, dzieje się to wszystko w punkcie D tego kraba i w rozszerzonym zasięgu piątki, fali piątej rozszerzonej. Dlatego robię tutaj wielkie pole zielone jako nasze wejście. Natomiast, <clears throat> jak zawsze mówię Wam o planach awaryjnych. Plan awaryjny jest taki, że bardzo niedaleko mamy do dołka z 26 kwietnia i kolejny plan awaryjny, <clears throat> dołek z 8 marca. I teraz zobaczcie, w tym miejscu Nie doszliśmy do tego dołka. Nie zawsze dochodzimy. Ale dlaczego ten dołek narysowałem? Ponieważ plan awaryjny mówi o tym, że może zostać zrobione fałszywe wybicie tego dołka. Generalnie jesteśmy według mnie w strefie odwrotu. Ja przyznam się Wam szczerze, że bardzo rzadko widuję piątki rozszerzone do 161%, a już do 200 to już naprawdę może kilka razy w swoim życiu widziałem. Natomiast pamiętajcie, jeszcze trzeci poziom. Nie sądzę, żeby tutaj doszło, ale nie chcąc być ignorantem, <clears throat> pokazuję Wam ten poziom. Mam na myśli dołek z 8 marca. Przy czym jak na razie, na chwilę obecną, najbardziej prawdopodobny jest ten rejon tutaj, ponieważ tak naprawdę mamy tutaj dwa poziomy FIBO, linię trendu i ten dołek. I teraz tak, moi drodzy, dokąd to może dojść? Ja obstawiam dwa poziomy, to już zabieram, żeby się nam nie było bałaganu. Ja obstawiam dwa poziomy. Pierwszy poziom w tym miejscu, <clears throat> drugi w tym miejscu. Ja je zaznaczę na różowo, tak jak to robię zawsze. O. I teraz, który jest bardziej prawdopodobny? No zawsze bardziej prawdopodobny jest ten, który jest bliżej. Natomiast nie wykluczam tego poziomu. Pytanie wszystko, jak szybko się to będzie działo. Pytanie również, co się będzie działo ze średnimi. W jakim tempie cena dojdzie, gdzie spotka się ze średnią H1. Natomiast nakładając na to wszystko jeszcze siatkę Fibonacciego, widzimy, że pierwszy poziom to są okolice 50%, ja to rozszerzam trochę, nawet podciągam pod ten poziom, a drugi to jest 61,8. Tak więc gdyby się okazało, że to objęcie hossy, które na razie nie jest objęciem hossy, ponieważ <clears throat> świeca się nie zamknęła, gdyby się okazało, że tak by się zamknęła świeca i dałaby 17 pipsów do stop lossa, czyli zakładam 20, to do pierwszego ruchu jest 70, no niech będzie 60. 3R, to jest 3R, moi drodzy, 9% przy 3% ryzyku i tutaj mamy 100, czyli 5R, 5R przy ryzyku 3% 15%. Tak wygląda, moi drodzy, NZDUSD, popularne premierowe kiwi. I to wszystko. I to wszystko na tej analizie. Jeśli macie chęć zostawić łapkę, gorąco zapraszam. Subskrypcja kanału w prawym dolnym rogu, przycisk subskrybuj, czarny dzwoneczek i moi drodzy, to z mojej strony już wszystko. Bardzo gorąco Wam dziękuję i do usłyszenia na kolejnej analizie. Shark Trader, cześć!